Hejka, tu Dino. Drugi sezon już jest, a wraz z nim masa nowości, jak na przykład mapa Ashika Island, mecze rankingowe w MW2, realistyczne modele na konsolach obecnej generacji. Wow, jak prawdziwe. I 4 nowe bronie, o których wam opowiem w tym filmie. Strzelba KW Broadside. Do zdobycia w karnecie bojowym na początkowej mapce B4. Warto na nią zwrócić uwagę, może okazać się skuteczna na bliski dystans. Karabin szturmowy ISO Hemlock. Przyjemnie się strzela. Można zrobić wariant na blisko, jak i daleko. Do odblokowania w karnecie na mapce B11. Podwójne miecze Kodachi. Widowiskowa broń, ale w połączeniu z tarczą, która bardziej przypomina drzwi do chlewka niż narzędzie do obrony, nikt nie nazwie cię samurajem. No i na koniec kusza. Co prawda już była w poprzednich odsłonach, ale tym razem dam jej szansę. Jestem ciekaw, jak się spisze w DMZ. Niestety nie jest dostępna na starcie sezonu. Do odblokowania w specjalnym wydarzeniu. Należy ukończyć 7 wyzwań w Warzone lub MW2, żeby ją dostać. Z tym, że na ten moment aktywne są 3, a te ostatnie będą odblokowane za 2 tygodnie. Misje w Warzone. 5 razy ukończ mecz w pierwszej dziesiątce. 5 razy odzyskaj honor w meczach odnowy. 5 razy wypełnij kontrakt zlecenie. W MW2 5 razy wygraj mecz w dowolnym wielosobowym trybie gry. 100 razy zabij wroga, broniąc celu. 50 razy zabij wroga, używając szału bojowego. No i reszta zablokowana. To by było na tyle w tym odcinku. Narka!